Czy na Instagramie moim czasem oznaczam moich znajomych, którzy często wrzucają tutaj też fotki i zaraz wam pokażę, w którym miejscu. Oni właśnie stąd są, z tej okolicy. O, tu często robią zdjęcia, stając i z widoczkiem na jezioro. Bardzo fajne miejsce. Może sam sobie cyknę tu fotkę, o. Jak już tu jestem. R7. <laughs> Nie no, w ogóle ten motocykl stylistycznie to jest kurde bajka, nie? Naprawdę jest rewelacyjny. I jak na razie to też fajnie jeździ, tylko problem jest taki, to o czym wam zawsze mówię, że każdy ocenia motocykl, czy cokolwiek, czy co recenzuje przez pryzmat swojej osoby. I teraz, żebyście mnie źle nie zrozumieli, ja też to <laughs> robię, bo przecież mówiłem, że to nie w moim stylu ten motocykl. Ojej, tu jest stopka. Tyk. Pięknie. A, to Mateusz. <laughs> Siema. <laughs> No to o nich wam przed chwilą mówiłem. Czyli czekali tu na resztę drużyny. Ja drużynę minąłem i pojechałem sobie dalej, żeby właśnie zrobić fotkę i coś dla was nagrać. O, dobra, okej, widzę. Kurde, dzięki. Tu jest też taka fajna, kręta droga. Naprawdę w sam raz na ten motocykl. Gdybym tylko nie bał się jechać bardziej dynamicznie i żeby miał dotarte <laughs> bardziej opony i żeby był dotarty i miał wszystko, to bym pewnie nim poleciał. Ale nie o to chodzi. Trzeba mieć przyjemność z jazdy, a nie chodzi o to, żeby skończyć gdzieś w niespodziewanej sytuacji. Ostatnio w ogóle na kanale widzieliście, wrzucałem troszkę takich surowych materiałów, jak jeździmy, jakich nie wrzucam zazwyczaj, bo jednak no, widzę, że Inaczej, że <laughs> byłem przez długi okres byłem bardzo poprawny, a nie, ja taki nie jestem, nie? Ja nie jestem super poprawny, po prostu ja lubię jeździć po swojemu i to jak tam jeżdżę, no to tak po prostu jest. W ten sposób jeżdżę, jak ostatnio widzieliście, ja wiem, że bardzo duża część z was, moich widzów, którzy no, są bardziej turystyczni, no nie pochwalają takiej jazdy i ja to szanuję. Natomiast no nic to nie zmieni, patrzcie, tyle lat minęło i jeżdżę i turystycznie, i tak, i siak, i dalej po prostu mam frajdę z tej jazdy. I jak dotąd można powiedzieć, że miałem szczęście i że to szczęście, mam nadzieję, dalej mnie nie opuści, bo nic się nie wydarzyło. Tfu, tfu. Ja nie mówię, że nie miałem nigdy żadnej kraksy, bo jakąś tam miałem w zasadzie dwie na motocyklu. Każda z nich wynikała z nieumiejętnej jazdy na jednym kole, a nie z samej jazdy dynamicznej po zakrętach czy gdzieś tam. To tak abstrahując od tego, ale naprawdę chciałem wam powiedzieć po prostu, że no to się nie zmieni, no kurde, i jakby patrząc na wszystko dookoła, no to macie rację, jak piszecie, że o, można tam zginąć, można sobie krzywdę zrobić, nie wiem, można, no po prostu może się coś złego stać, może zawsze się może stać coś złego, czy będę jechał 50 na godzinę, 20 powoli na kole, czy nie, nie ma to znaczenia. Jak ma się stać, to stanie się i w zasadzie za specjalnie nie mamy na to wpływu. Kurde, może się coś tutaj rozłożę inaczej? Nie. Ja to dzisiaj naprawdę, kurde, chłopaki będą się ze mnie nabijać teraz, kurde, powiedzą, młodzież nie nadąża. <laughs> I po części chyba jest to trochę prawdy, bo to jest ta młodzież dzisiejsza, na której jadę. To jest moja młodzież. O, no, to tak chciałem wam powiedzieć właśnie o tych wrzutkach, które były. A dużo ludzi tam komentuje w ogóle takie z dupy te komentarze, jak piszą mi, że nie wiem, że materiał w ogóle nic nie wnosi, w sensie nic, żadnej merytoryki i nagrywaj dupy, nie? No nie, no tam takie trolle w ogóle śmiać mi się z nich chce. Ale generalnie dobrze, bo nabijają statystyki, przez to jak piszą takie komentarze, to takie trolle jak oni właśnie wchodzą dalej, klikają. I nieważne co klikają, to zawsze jest to dla robota, który promuje twój film, to po prostu go promuje, no nie, żeby się wyświetlał. I jakby nie przejmuję się tymi komentarzami, bo nie mają znaczenia, ale przeczytam i tak trochę człowieka rusza gdzieś tam na chwilę, ale później sobie się przejść to troll. To jest nieważne, nie? I tyle. Tak to wygląda. O.
Jadę, a to ja myślałem, że ja jestem ostatni. A to Kuba zamyka.
Ja zamykałem.
No ja jadę, no.
A Pawełku się
Ale was jest tam.
Patrz, kurwa, pogubili się, no.
Tak, chyba wszystkie po kolei od razu zaleciał.
<laughs> No.
A,
Ej, no to porobię.
Sumika minęliśmy.
Będziecie mi kurwa dogryzać, że ja młodzież znowu kurwa została. <laughs> Dziady.
Młodzież jeden!
Ty!
Młodzież jedzie kurwa.
Kurwa!
<laughs>
R1 se kupił, 7 se kupił, kurwa, i się pogubił.
Tak to bywa na tych ścigaczach, kurwa.
No, widziałeś?
Ja tu w ogóle się nie odnajduję, człowieku. W ogóle.
Dobra.
Tragedia, kurwa.
Dobra, wszyscy mają paliwo?
Paliwo mam chyba, kurwa. No ja nie wiem, gdzie tu pokazuję. Jak tu pół zbiornika już nie ma.
Brona, czekaj!
Ja pierdziu.
Ty, wrogowie tankujemy.
No dobra, nie, Luis, ja jeszcze mam, nie? Mam fotę robią, ty.
Dobra!
Co? O! <laughs> Bo ja dzisiaj jestem wyłączony, nic się nie odnajduję, kuźwa.
Co się robi?
<laughs> Gwiazda Instagrama, to wiesz.
Dawaj, kurwa, bo blokujesz mnie, no.
A co teraz, a czym jedziemy teraz? Tu szesnastką normalnie?
No właśnie, czy jedziemy z szesnastką, czy jedziemy bokiem?
Nie, szesnastką chyba. Kurwa, patrz, policja na BMC, no. <laughs> Trzeba ci kasko kleić.
Czy jedziemy szesnastką, czy bokiem?
Nie no, górą dawaj. Szesnastką. Siema, brachu. O, siódema. <laughs>
A to nie było
Ja chuj wie, nie wiem.
A, no właśnie.
Ale on nie jechał ten, on powiedział, że nie jedzie z nami. To oni jadą gdzieś sobie tak. Ten, co się tankował tak jak ja, tak? Nie, to on ten. To on pojechał na Spręcowo, to nie on. To ktoś inny.
Brona na 16 wbijaj.
Powiem wam, jestem przerażony na tym ścigaczu jeździć. <laughs>
Kurwa, ty powinieneś mieć mi na burka.
Na razie, wiesz.
Właśnie tak się opanowywać, to ja ci się
<laughs> Gdzie? Jak to jeszcze nie hamuje cholerstwo, wiesz, niepodocierane. Uślizgi łapie, człowieku strach w zakręcie dać gazu, no.
A ile ty przejechałeś tym już?
60? 70, to jeszcze tak mało, te opony są śliskie strasznie. Ale w ogóle przyspiesza, powiem ci nieźle, jak na taką pojemność i tę moc, to kurde fajnie to jedzie.
Przecież on nie skręca, tu trzeba się złożyć na kolano, żeby skręcił. O.
Ja już kurwa zamówienie u ciebie składam.
<laughs> Na co?
Plasticzek ten z przodu.
A czemu? Cześć.
A co się stało?
A co tam?
Podnóżek mi się złożył. I kurwa go odstawiam, a wjechał.
A.
O.
I kurwa plasticzek się porysował.
Ale co, połamałeś?
Nie, plasticzek się tamten kurwa od handlebara porysował.
Kurwa, to nie moja bajka. <laughs> Wyrosłem już z takich zabawek. Idę do przodu, to se fotę strzelę. Czemu to nie pali, kuźwa?
Palec.
A nóżki nie masz?
<laughs> Nie, już jest.
Paweł, weź go w bliżej,
Ciasno w ciuchach. Ja z przodu sobie go postawię, bo chcę fotę pierdzielnąć jakąś fajną.
Dobra.
O. Mam 100 kilometrów, to może jak wszystko git, to można zacząć jeździć. Ale klamki muszę sobie poprzesuwać, kurczę, ja tu do hamulca nie mogę dosięgnąć. Jak to się ustawia?
Ta, jeszcze na dyma chwila.
Bo ja zawsze mam Samsung. Po Nokii tylko Samsung wszedł.
O.
Co gościu, jak się jedzie?
Tragicznie. <laughs> No nie mogę się w ogóle odnaleźć.
Przelakieruj to.
Szybę, wiesz, ten kask jest wiesz, do jazdy, no, na wprost i mi zasłania tu kurwa widok. Mówi tak, to głowa odchyla, że mało co jej nie urwie, no.
Fabik, możemy się zamienić.
Po prostu, wiesz.
Daj popyrkać.
No i te, <laughs> no.
<laughs> Daj popyrkać.
Nie, na razie jeszcze pyrkać, no ale już stówkę ma zrobioną, to już może zacznie jechać jako tako, ale jeszcze strasznie śliski, to w ogóle tam strach było dać w ogóle, wiesz, na wyjściu z zakrętu to w ogóle bałem się dać gaz, nie, bo od razu uślizg łapiesz. No tym.
Daj popyrkać, a ty moim jedź.
Ach, nie.
Chwilę musisz adrenalinę podnieść, bo zasypiasz.
A nie, to ja jestem wczorajszy w ogóle, więc wiesz, <laughs> po imprezie. A jeszcze ciasno mi tutaj w ogóle w tym kombinezonie, kuźwa, ruszyć się nie można. A, masz siatkę. Bo zapomnę.
O. A już chciałem 300.
Specjalnie ją wiozłem.
A już chciałem 300 litrów.
<laughs> No właśnie. Trzymaj. <laughs> Dziękuję. Ojej. Co?
Mesh intercom off.
Czekaj. Czekaj, muszę zdjąć kask na chwilę, bo już mi łeb urywa.
Godziny się na nią naczekam. Chłopiec, czwarty zlot.
O. A w Mikołajkach stajemy, nie? To dawaj, jedziemy jeszcze.
Mikołajek?
No.
No ale żeby później nie było, że jeszcze dalej, bo ja nie chcę jeździć cały dzień.
A to nie, to ja jeszcze pojadę gdzieś się przejechać.
No to ja zawijam do domu o 17 na Słowackiego przy Domu Kultury jest impreza, to przyjdź z młodym.
No. No. No zobacz.
Jaki też przyjdą z dzieciakami.
O 17, tak?
17, no.
Dobra.
To na razie szeroko.
No, na razie, hej.
Jestem, jestem, jestem. Łożesz, kuźwa. O, no, o, jak teraz se klamkę ustawiłem, to zupełnie inaczej, kurna. No, nie mogłem sięgnąć do hamulca tej <laughs> z przodu, wiesz, do klamki, bo była to daleko i musiałem rękę odrywać od gazu, wiesz.
A, czyli na pewno masz stówkę.
To cała blokada to jest to, że ja po prostu jadę spokojnie, żeby go tam podocierać, wiesz.
Blokada w ręku.
No. Nie, jednak wiesz, no chciałem nowy to dobrze, wiesz, jednak żeby tam te 100 km chociaż zrobić spokojnie, nie?
Ale to jest testówka, czy...
Nówka funkiel, zero przebiegu jak go brałem dzisiaj.
A. Ale na testówkę będzie, czy...
A, to jest testówka, tak, tak.
A.
Dlatego też w ogóle, wiesz, generalnie bym przyjechał pewnie swoim, ale chciałem się tym przejechać, bo trzeba go dać, wiesz, będzie już jeździć. A wiesz, nie dam zupełnie nowego, wiesz, ludziom, nie?
Kurwa, tak od razu będzie kurwa ogień.
No właśnie, no to wiesz, a tak to nawet z wami jechałem spokojnie, no.
A trybu Fabik nie dogrywa?
Czego?
Trybu Fabik.
Nie zrozumiałem.
Trybu Fabik nie dogrywa.
A, okej. To wiesz co, to tak, trzeba zamówić do trybu Fabik, brakuje quick shiftera i akrapa. <laughs> Jak to przyjdzie, to będzie tryb Fabik. Jeszcze manetę trzeba podregulować, gaz też, bo też jest ten taki luz na manetce, wiesz? Ale banda w ogóle. Kuźwa. Nie no, jak miałbym wrócić na ściga, to nie. To nie moja historia. <laughs> Inaczej, to nie moja bajka. Przyszłość, historia może tak, ale nie teraz.
Nie, to bzyce, nadgarstki, kurwa, wszystko fajnie.
Ale w ogóle wiesz, wcale nie czuję się, żebym tu miał być szybszy na tym motocyklu, żeby, no nie wiem, jakoś szybciej jeździć po zakrętach czy coś. Nawet mi to trudniej w tej chwili jest. Bo wiesz, nie, tej pozycji nie możesz znaleźć sobie, nie? Już zaczynam jechać, no jeszcze trochę się tu odnajdę. 100 km ma zrobione, to już można pojechać.